Ukochani w Chrystusie, bracia i siostry, człowiek jest taką istotą, która zastanawia się nad swoją przyszłością. Zastanawiamy się z nadzieją albo niepokojem, co będzie za kilka dni, miesięcy, lat, co będzie w odległej przyszłości. Zastanawiamy się także nad sensem naszego życia. Po co to wszystko, nad czym się codziennie trudzimy, jaki sens, cel i kierunek ma mieć nasze życie. Dziś stajemy przed odpowiedzią, której udziela nam Bóg, wskazując na świętość jako na miarę chrześcijańskiego życia. Świętość bowiem to swoisty projekt życia człowieczego. Projekt dany przez Boga, w którym doświadczamy, że motywacja i zachęta do świętości ma jakby dwa źródła. Pierwsze to to, co już żeśmy otrzymali. Oto bowiem powołanie do świętości zapodmiotowane, zakorzenione jest w Chrzcie Świętym. Ochrzczeni przynależą do Chrystusa. Ochrzczeni zostali nabyci drogocenną krwią Chrystusa, a zatem są Jego własnością. A zatem należąc do Bożej rodziny, stając się dziećmi Boga, podejmują ten sposób życia, który przyniósł na ziemię Jezus. Świętość zatem to udzielanie odpowiedzi na to, co otrzymałem we chrzcie. To rozpoznawanie tego mojego życiowego wyposażenia. I tu odkrywamy, że świętość to z pewnością dążenie do pełni człowieczeństwa. Świętość bowiem nie stanowi jakiegoś ograniczania człowieka. Nie jest tylko wchodzeniem w pewne sztywne schematy, ale polega na tym, że świętość jest czymś, co pozwala wybrzmieć temu, co w nas jest. To dlatego święty może być ambitny, powinien być ambitny. Święty to ktoś, kto rzeczywiście ma olbrzymie pragnienia, ponieważ odkrywa, że został wezwany do czegoś wielkiego. I tu od razu trzeba powiedzieć, że tym drugim źródłem świętości jest właśnie to, co byśmy nazwali kresem ludzkiego życia. Ten kres Ewangelia przedstawia jako zjednoczenie z Bogiem, jako zasiadanie po prawicy Ojca, jako zasiadanie na tronach w Królestwie Niebieskim.
Z jednej strony może wydawać się to takie idealistyczne i wręcz nieżyciowe, nierealne. Z drugiej zaś strony odkrywamy właśnie w naszych ludzkich rachubach i dążeniach owo pragnienie przekroczenia czasu, owo pragnienie zostawienia po nas jakiegoś śladu życia. Ludzie, którzy chcą zaistnieć wśród innych, chcą zaistnieć na tym planie historii świata, zostawiają po sobie jakieś dzieła. I oto właśnie, kiedy patrzymy na te dwa bieguny świętości, wychodzenie od chrztu i zmierzanie do szczęśliwej wieczności, odkrywamy, że świętość jako miara ludzkiego życia jest takim projektem, który zmierza do naszego szczęścia. Łatwo nam sobie wyobrażać różne projekty świętości jako wtłoczenie w pewne ramy. Koniecznie zachowuj wszystkie najdrobniejsze przepisy, wyrzekaj się światowych przyjemności, ulegaj wszystkim, którzy chcą czegoś od ciebie, bądź cichy, pokorny, bądź człowiekiem, który nie domaga się swego. Taka wizja świętości, z pewnością heroiczna i wzniosła, zakłada zarazem, że człowiek jakby chciał zrezygnować ze swojej tożsamości. Ale dobre zrozumienie świętości jako tego projektu zmierzania ku doskonałości, ku pełni człowieczeństwa, ku własnemu szczęściu sprawia, że człowiek, nawet umiejąc być wiernym drobnym przepisom, nawet poświęcając siebie w ofiarnym trudzie, w służbie bliźnim, taki człowiek jest szczęśliwy. Jan Paweł II w liście na Światowy Dzień Młodych w 1985 roku, liście zatytułowanym Parati Semper, to już symptomatyczny tytuł, zawsze gotowi, zawsze przygotowani. Mówi o tym, że kiedy bogaty młodzieniec przychodzi do Jezusa i pyta o to, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne, w istocie pyta o to, co mam zrobić, aby być szczęśliwym, aby moje życie się nie zmarnowało, abym nie musiał żałować tego, co czynię każdego dnia. I wówczas Jezus odpowiada, że drogowskazami są przykazania, ale najważniejszą drogą wręcz jest przykład samego Jezusa.
I dlatego Jezus stwierdza wobec tego bogatego młodzieńca, bogatego także dlatego, że może wybierać, bogatego dlatego, że jest młody i może się zdecydować na różne projekty. Bogatego, bo zastawiona przed nim jest cała ta panorama do wyboru, jakim chcesz być człowiekiem. I wówczas Jezus odpowiada temu bogatemu, młodemu człowiekowi: jeśli chcesz być doskonały, sprzedaj wszystko i pójdź za mną. Jest coś dziwnego w tym projekcie świętości, że oto człowiek chce być szczęśliwy, chce być kimś, chce osiągnąć to wszystko, co podpowiada mu ludzka ambicja, co podpowiadają mu zakorzenione w sercu aspiracje, nadzieje i pragnienia. A zarazem właśnie ten człowiek, który chce być wielki, doświadcza, że nie inaczej ową wielkość się osiąga, jak poprzez bezinteresowny dar z siebie. Świętość ma to do siebie, że człowiek pozostaje sobą wtedy, gdy umie się dać drugiemu. To, co sługa Boży Franciszek Blachnicki nazywał samo posiadanie siebie w dawaniu. Kiedy jestem wielki, kiedy jestem Panem, kiedy panuję nad sobą, kiedy to wyrażam, kiedy to sprawdzam, kiedy mogę być z tego szczęśliwy, gdy ktoś mój dar, dar mnie samego przyjmuje, gdy doświadczam, że kogoś uszczęśliwiam. Oto zatem możliwość pogodzenia tego paradoksu, że święty to ktoś, kto jest zobowiązany do ogromnej wierności, a zarazem to ktoś, kto jest wolny. Jakie jest tego tłumaczenie? Jedno jedyne. Miłość. Świętość w istocie to droga kroczenia miłością. Miłość bowiem zobowiązuje najbardziej, zarazem wyzwalając w nas wszystkie siły i dynamizmy. Matka, która poświęca się dla swego dziecka, robi to aż do ostatniej kropli krwi i potu, ale robi to dlatego, że chce. Robi to dlatego, że kocha. Robi to dlatego, że jest to jakimś wewnętrznym jej imperatywem. Nikt jej tego nie każe, nie bierze za to pieniędzy, ale jest związana każdą chwilę, każde drgnienie serca chce temu dziecku poświęcić.
Święty to zatem ktoś, kto jest wypełniony miłością, ale dobrze trzeba zaadresować tę miłość miłością do Pana Boga. Do Pana Boga, w którym człowiek potrafi kochać drugiego człowieka, w którym potrafi zobaczyć tę nadzieję, że owa moja miłość, ów dar z siebie nie zostanie podeptany, że nie zostanie zmarnowany, ale zawsze dostrzeżony i przyjęty do owych niebieskich spichlerzy. I dlatego dzisiaj, gdy słuchamy tej Ewangelii o błogosławieństwach, to doświadczamy, że ludzie, którzy chcą iść tą drogą, doświadczają i ubóstwa, i smutku, i płaczu, i prześladowania, i pragnienia sprawiedliwości, które jeszcze nie widzą. Oto, gdybyśmy zapytali o taką fizjonomię duchową tych osób, którzy mieszczą się w przedziale błogosławieństw, gdybyśmy zapytali, jaki jest człowiek żyjący duchem błogosławieństw, to odpowiemy, jest to człowiek, który doświadcza swoistego niespełnienia. Jest to człowiek, który ma wielkie ambicje, wielkie aspiracje, a doświadcza, że życie jest często okrutne. Doświadcza, że jego pragnienia, marzenia i plany są nieustannie krzyżowane. Lecz człowiek błogosławieństw nie rezygnuje ze swoich pragnień. Człowiek błogosławieństw nie zaniedbuje podtrzymywania nadziei, ponieważ wie, że to wszystko, co ma osiągnąć, nie przychodząc łatwo, nie przychodząc szybko, mimo wszystko jest do osiągnięcia. Jest do osiągnięcia, jeśli nie tu, to w wieczności. Jest do osiągnięcia, bo ktoś przed nami przeszedł ten trakt, ktoś ten szlak nam wytyczając, sam naznaczył go śladami stóp swoich. W istocie rzeczy błogosławieństwa to duchowy portret Jezusa, to pokazanie Jego pragnienia, aby zapalać na ziemi miłość, to Jego cierpienie i wyrzeczenie i zarazem Jego szczęście, że może człowiekowi dać siebie, że może do każdego, nawet najbardziej udręczonego i ubogiego, zbliżyć się jako brat. Moi drodzy, kiedy patrzymy na różnych świętych, to odkrywamy, że wielu z nich doświadczało trudu i cierpienia. Wielu z nich doświadczało różnych pogmatwanych dróg, a jednak wszyscy oni doświadczali jakiegoś niezwykłego szczęścia. Doświadczali tego, że mogą spełnić swoje marzenia. Nie od razu, nie tak szybko i co jeszcze bardzo ważne, nie w takiej mierze, nie w takim kształcie, jak sobie to wyobrażali, ale osiągnęli to, co było gdzieś ich najgłębszym pragnieniem serca, aby być dobrym, aby swoje życie przeżyć w takiej ludzkiej dumie, że udało mi się coś i pomimo trudów, i pomimo cierpień, które ich hartowały, doświadczali jeszcze czegoś jednego, że owa moc miłości, która jest z Boga, nieustannie pozwalała im się odnawiać, nieustannie pozwalała im powstawać. Święty to zatem ktoś, kto z całą pokorą, w uznaniu swojej słabości, liczy nieustannie na Boga. To właśnie z tego wielkiego pragnienia rodzi się chęć spotykania się z Bogiem. Świętość obejmuje także pobożność. Świętość zakłada także liczenie na pomoc Bożą udzielaną w sakramentach i w modlitwie. Ale świętość jest też o tyle ambitna, że chce to, co otrzymało od Boga, przekazywać. Świętość, która prowadzi człowieka do tej wewnętrznej uczciwości, do tego kierowania się zasadami sumienia, zarazem pokazuje ową wielkoduszność, owo jakby wznoszenie się ponad miarę ludzkiego horyzontu spraw. To znaczy, żeby to prościej wyrazić, święty to ktoś, kto wierzy, że zawsze można lepiej, że zawsze można więcej. To dlatego święci nie są zgorzkniali, bo wierzą, że jeśli nie dziś się udało, to jutro jeszcze raz spróbujemy. To dlatego święci nie są pyszni, nie porównują się z innymi, ponieważ doświadczają, że ciągle za mało robią, ciągle mogliby zrobić coś więcej, ale zarazem tym się jakby nie duszą, nie próbują tak windować swoich ideałów, żeby one ich jakoś frustrowały.
bo wiedzą, że Bóg współdziała ze świętymi we wszystkim, bo Bóg współdziała z tymi, którzy Go miłują, także wtedy, gdy są słabi. I Ewangelia, i historia Kościoła zapisana jest życiorysami świętych, którzy z grzeszników, ze słabych, z odstępców stawali się bohaterami, którzy nawracając się odkrywali tę jedną podstawową zasadę świętości, że świętość z Boga jest, a nie z nas. Amen.